Drodzy wierni, komentarzem do dzisiejszej lekcji wyjętej z listu świętego Pawła do Rzymian, w której słyszymy, na czym polega chrześcijańska walka ze złem. Do tych słów, które święty Paweł nam dziś daje, niechże komentarzem będą trzy historie. Pierwszą historię usłyszałem nie tak dawno, odwiedzając wiernych w ramach kolęd. Jest to historia dotycząca rodziny słynnego i wielkiego polskiego rodu Męcińskich, który wydał dla Polski i świata dwóch wybitnych duchownych, Wojciecha Męcińskiego, jezuitę umęczonego w Japonii, głosiciela i misjonarza katolickiej wiary, oraz Józefa Męcińskiego, franciszkanina, który, jak to się o nim mówi, zreformował całą Małopolskę swoimi wspaniałymi kazaniami. To właśnie część tej rodziny znajdowała się pod Wilnem, gdzie prowadzili oni szkołę leśniczą. I podczas drugiej wojny światowej, kiedy Niemcy, opuszczając te tereny, chcieli zabić jak najwięcej ludności, a szczególnie wybić, mówiąc tak dobitnie, elity polskie, arystokrację, to również przyszli do tejże szkoły, gdzie mieszkali państwo Męcińscy. Ustawili całą rodzinę do rozstrzelania. I wtedy, gdy już miał paść rozkaz, ażeby strzały zabiły całą rodzinę, ten, który dowodził, niemiecki żołnierz, nagle na holu w oddali zobaczył, że rusza się coś małego i brązowego. Swoimi pełnymi nienawiści oczyma wpatrywał się w to dziwo. W końcu nie wytrzymał i z powodu ciekawości krzyknął: Was ist das? Co to jest? Wszyscy się przelękli, ale głowa rodziny, ojciec wystąpił i powiedział: to mała sarenka. Skąd ją macie? Pyta Niemiec. Uratowaliśmy ją, odpowiada ojciec rodziny, ponieważ jej matkę pożarły wilki. Leśniczy ją przyniósł, abyśmy ją wykarmili. I tak się nią opiekujemy. Zawołajcie ją tu, przynieście, krzyknął Niemiec.
Ponieważ ta mała sarenka była bardzo oswojona i miała swoje imię, a zatem dzieci zaczęły krzyczeć na tę sarenkę, wołać ją po imieniu i ona przybiegła, przybiegła prosto do tego Niemca i swoim małym łebkiem zaczęła trącać jego dłoń, która przed chwilą jeszcze miała dać znak na rozstrzelanie. Gdy tak potrząsała tą dłonią, pojawiły się łzy w oczach tego brutalnego człowieka. Nie wytrzymał. Przerwał proces rozstrzelania, kazał wyjść żołnierzom i tak uratowała się ta rodzina, a opowiadał mi to jeden z członków tego wydarzenia, ze świadków tego wydarzenia, uczestników, który dziś, wtedy był małym chłopcem. Jaki z tego wniosek? Wniosek jest bardzo prosty. Każde dobro Pan Bóg może wykorzystać do wielkich rzeczy. I każde dobro jest zwycięstwem zła. Nawet taka błahostka, jak uratowanie małej sarenki, której matka została pożarta przez wilki, może zaowocować ocaleniem ludzkiego życia. Dlatego byłoby rzeczą bardzo niepożądaną w życiu katolika, gdyby katolik nie zwracał uwagi na drobne sprawy i małe dobro uważał za nic nie wartą błahostkę. Zawsze i wszędzie mamy czynić dobro, i w tych małych rzeczach, i w tych wielkich. Druga historia została opisana w książce pod tytułem Święty Józef, Życie i chwała. To książka Edwarda Thompsona, konwertyty z anglikanizmu, który był przyjacielem kardynała Newmana. Opisał on tam dzieje świętej rodziny i opierając się na różnych przesłaniach, gdy opisywał ucieczkę świętej rodziny do Egiptu, przywołał fakt, jak to święta rodzina została napadnięta przez strasznych zbójców. Szef tej bandy złoczyńców, gdy podszedł bliżej, ażeby obrabować świętą rodzinę i zobaczył czystą miłość, niepokalane oczy dziewicy, dzieciątko, które jest zarazem Bogiem, i pokorę świętego Józefa, nie był w stanie wyrządzić im krzywdy.
I nie tylko ich nie obrabowali, nie skrzywdzili, ale jeszcze eskortowali przez las do bezpiecznego miejsca, ażeby tam mogli pójść spokojnie dalej i uciec przed Herodem do Egiptu. Jednak historia ta nie kończy się w tym miejscu, ponieważ ta historia ma swój koniec na Golgocie, gdzie Pan nasz Jezus Chrystus został ukrzyżowany ze złoczyńcami. A ten, który się za nim wstawił i ten, który przyznał się do winy, pierwszy święty wyniesiony na ołtarze przez samego Pana Jezusa, to ponoć właśnie ten sam, który spotkał Dzieciątko Boże i powstrzymał rękę przed złem na widok czystej miłości. To dobry łotr. Jaki z tego wniosek? Iż czyste dobro potrafi zwyciężać nawet największe zło. A póki człowiek żyje, jest nadzieja, że może się jeszcze nawrócić. Nie nam zatem wydawać sądy, o czym przypomina dziś święty Paweł. Sądy zostawmy Panu Bogu, by się nie okazało, że ci, których oskarżamy bądź wyśmiewamy, wyprzedzą nas do Królestwa Bożego jak dobry łotr. I trzecia historia. Trzecią historię opisuje biskup Pelczar w swojej książce o życiu duchowym w pierwszym tomie, gdy mówi o miłości nieprzyjaciół. Opisuje on tam zamieszki w Madrycie, podczas których został zabity stary człowiek. Leżał on na rynku Madrytu, mocno zmasakrowany. Gdy przez ten rynek przechodził jego syn, który walczył po przeciwnej stronie i zobaczył zwłoki swego ojca, rozdarł swoje szaty i wykrzyczał na cały głos, iż ta straszna zbrodnia domaga się pomszczenia. I gdy zaczął udawać się w stronę tego, który miał rzekomo dokonać tejże zbrodni, na jego drodze stanął kapłan, stary kapłan. I powiedział mu: nie możesz iść, bo jesteś katolikiem. Nie możesz domagać się pomsty. Nie możesz pałać nienawiścią. Chrystus tego zabrania. Odepchnął od siebie żołnierz starego kapłana, ale ten, nie dając za wygraną, wziął krzyż. Stanął przed nim, padł na kolana i powiedział: najpierw podeptaj krzyż i mnie, potem idź się mścić, bo między podeptaniem krzyża a zemstą nie ma żadnej różnicy.
Człowiek ten zapłakał i wykrzyczał, że przebacza. Jaki z tego wniosek? Drodzy wierni, zło zwyciężać trzeba dobrem, ale trzeba również zło w sobie zwyciężyć dobrem. Przebaczenie tego żołnierza to jego największe zwycięstwo, to przezwyciężenie samego siebie. I z tego dopustu Bożego, ze śmierci jego ojca nagle wyrasta prawdziwy Boży człowiek, prawdziwy naśladowca Chrystusa, wyrasta bohater. Biskup Flawian powiedział do cesarza Teodozjusza słowa następujące. Cesarzu, jeśli się zemścisz, będziesz tylko człowiekiem. Jeśli przebaczysz, staniesz się podobnym Bogu. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.